Cześć, witam Was na kolejnej wyprawie. Dzisiaj udajemy się w jedno z popularniejszych miejsc, e, bardzo kultowych w Peak District, a dokładnie pójdziemy w miejsce katastrofy e, bombowca B dwadzieścia dziewięć, który około siedem, no przeszło siedemdziesiąt lat temu rozbił się w tym rejonie i nie jest to jedyny samolot, e, który uległ wypadkowi tutaj, ale na pewno najpopularniejszy i z tego co wiem chyba najlepiej zachowane szczątki to są właśnie tego samolotu. Jak możecie zobaczyć, trasa jest dość dobrze oznaczona. Wejście do parku również. I już na dzień dobry widać, że szczyt jest spowity mgłą. Jak możecie zobaczyć, jest dość zimno, temperatura to około minus dwa stopnie. Przynajmniej tak pokazywała, pokazywał termometr w samochodzie. Ale można też to zauważyć gołym okiem, że jest mroźno. Wybierając się w to miejsce, e, trzeba pamiętać, że niestety nie ma tutaj żadnego zasięgu i warto wcześniej sprawdzić sobie trasę, którą się podąża, e, żeby się nie zgubić. No ale z drugiej strony widzę, że e, wszystko jest tutaj bardzo dobrze oznaczone i w zasadzie to jest bardzo teren, bardzo płaski teren, torfowisko. E, no i dopóki nie będzie zbyt dużej mgły, na pewno będzie wszystko dobrze widać, więc raczej nie ma obaw o to, żebyście się zgubili tutaj. Jak widzicie, podejście zmienia się z minuty na minutę. Dlatego też trzeba pamiętać o tym, że w zależności od warunków pogodowych może być łatwiej albo ciężej. No w obecnej sytuacji wszystko jest zmarznięte. Jedyne co muszę uważać, to na lód, żeby się nie poślizgnąć, ale to miejsce słynie z tego, że jest tu bardzo nieprzewidywalna pogoda i dlatego też rozbił się ten samolot. I na każdej stronie, na każdym forum widnieje informacja, że trzeba być dobrze przygotowanym przede wszystkim pod kątem deszczu, ponieważ warunki tutaj są bardzo nieprzewidywalne. No i muszę powiedzieć, że ta ścieżka tutaj wygląda, jakby była stworzona pod M T B, ale niestety jest to ścieżka piesza. Dlatego dobrze, że nie przyjechałem tutaj dzisiaj rowerem. Choćby dlatego, że jest bardzo dużo pieszych wycieczek. No dużo ludzi tutaj chodzi, więc jeszcze zobaczymy w przyszłości. Ale dzisiaj jest ok. Miejscami również czekać Was będzie przeprawa przez wodę tutaj.
Chyba że pójdziecie gdzieś szerszym łukiem, ale ja wolę przeprawiać się bezpośrednio. <laughs> O, tu są takie zdradliwe miejsca, które teoretycznie wszystko jest zmarznięte, ale to jest zbyt cienka warstwa lodu. Dlatego trzeba uważać, bo o, jak mogliście zauważyć, istnieje ryzyko, istnieje ryzyko, że wpadniecie do tej wody. Do błota bardziej w sumie. Okej, tak jak obiecałem, teraz parę słów na temat historii tego samolotu, a dokładnie tego, dlaczego e, rozbił się on w tym rejonie. A stało się to też głównie z przyczyn ludzkich. Niestety. Bo e, teraz nie wiem, czy w dobrym kierunku idę, ale widzę, że tutaj jest wydeptane. E, ponieważ stało się tak, ponieważ e, trzynastoosobowa załoga leciała tym samolotem, <laughs> z czego jedenastu żołnierzy i dwie osoby ekstra, e, które nie były żołnierzami. I niestety, ze względu na bardzo słabą widoczność, e, mgłę, złe warunki atmosferyczne, które e, są częstym zjawiskiem w tym regionie, co już mogliście widzieć na moich wcześniejszych filmach, popełnili błąd, myśląc, że przekroczyli już wzniesienie wzgórze i nie dostosowali swojej wysokości, przez co rozbili się na jednym z tych wzgórz, a szczątki tego samolotu są ponoć rozrzucone, jak w trakcie każdej katastrofy lotniczej na dużym terenie. Samolot ten był, jak sama nazwa wskazuje, bombowcem i brał udział w drugiej wojnie światowej, po czym po wojnie, po wojnie został samolotem transportowym i działał dla armii brytyjskiej, dla R A F-u brytyjskiego i tak naprawdę rozbił się w drodze właśnie do jednego z pobliskich lotnisk R A F. A przewoził on e, pieniążki. Przewoził on przeszło siedem tysięcy dolarów chyba.
Teraz muszę zobaczyć, czy to czasem nie tędy się idzie. siedem tysięcy dolarów przeszło, co na dzisiejsze czasy dawało, daje blisko sto tysięcy dolarów. Tylko trzeba pamiętać, że wydarzenie to miało miejsce w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, więc jest to dość dawno. Spójrzcie tylko na te warunki. Skoro ja mam tak ograniczoną widoczność, to oni w samolocie już totalnie tutaj nie wiedzieli, w którym miejscu są. Nie wiem, czy to dobrze widzicie, ale tu jest taki koryto rzeki, dość głębokie, ponieważ tutaj pomiędzy tym punktem a tym punktem e, myślę, że jest w wysokości około trzy, może nawet cztery metry i wszyscy starają się pójść dookoła. Ale ja nie wiem, jak daleko trzeba iść dookoła i zastanawiam się, czy się tędy nie przeprawić. W zasadzie już podjąłem decyzję, że się tędy przeprawię, bo właśnie tam po drugiej stronie prawdopodobnie jest ten rozbity samolot. A więc lecę tędy, zobaczę, jak to będzie. E, czy jest bardzo grząsko i mokro, bo jeżeli tak, to trudno. Jest mokro, ale ja robię akcja, przeskakujemy. Okej. No i dobra akcja. Jestem genialny. Ale poczułem jednak w lewym bucie wodę. Trudno. Śniegu. Jest tu trochę mokro. Dobra. Ale wysoko. Dobra. Jestem. Teraz szukam samolotu. Powiem szczerze, że Kiedy tu przyszedłem, miałem plan, żeby coś mądrego powiedzieć, ale to miejsce mówi samo za siebie. Niby spodziewałem się, co mogę tu zastać, ale z drugiej strony, jak tutaj tylko wszedłem, zobaczyłem te szczątki, to normalnie mnie zatkało. Ale to jest tragedia, nie? Nie wiem, czy to słyszycie, ale akurat teraz przelatuje nad nami samolot. E, to miejsce jest naprawdę duża tragedia tutaj się wydarzyła. Jedni powiedzą, że to tylko trzynaście osób, ale kurczę. No, robi to wrażenie. Czuć, że to jest miejsce pamięci. Mimo że rozbił się ten samolot w czterdziestym ósmym chyba listopadzie, jeżeli dobrze pamiętam. Ale mimo wszystko czuć tutaj klimat takiej pamięci. A coś w stylu grobu nieznanego żołnierza, chyba wiecie, o co chodzi. No zatkało mnie tam, jak się jak wszedłem w tamto miejsce i zanim ja zacząłem w ogóle cokolwiek nagrywać, to a, spędziłem tam dobre trzydzieści minut, może dwadzieścia pięć. E, na, że tak powiem, zadumie, ale no nie, to nie ma nic więcej do dodania, jeśli chodzi o, o, o kwestię tego miejsca, tego samolotu. Naprawdę warto tutaj przyjechać. Dzisiejszy plan zakładał jeszcze, żeby sobie znowu rozbić jakieś małe schronienie. To samo co ostatnim razem. I zjeść sobie coś, tym razem coś innego, ale powiem szczerze, że po odbyciu tam tej posiadówki nie mam w ogóle na to ochoty w tym momencie. Chybiemy. I na dzisiaj to już wszystko, drogi widzu. Jeżeli podobają Ci się takie materiały, daj znać w komentarzu. Jeżeli znasz jakieś inne fajne miejsca na terenie Anglii albo Wielkiej Brytanii, które chciałbyś, żebym odwiedził, również napisz o tym w komentarzu. I oczywiście, jeżeli chcesz wesprzeć mój kanał, rozważ pozostawienie subskrypcji z dzwoneczkiem, <laughs> może jakiegoś lajka. I do zobaczenia e, na następnej przygodzie rowerowej, może camping, może hiking pieszej, przepraszam. W zależności od tego, jakie będą warunki pogodowe, zobaczymy, co będzie najrozsądniejszym wyborem. Tymczasem trzymajcie się ciepło i powiedziałbym w pięknych okolicznościach natury, bo to są piękne okoliczności natury, ale prawie nic nie widać, więc w ten mglisty dzień żegnam się z sobą. Mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym nagraniu. Cześć!